Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja pomoże Ci oczyścić myśli, pozbyć się lęku i poczucia rezygnacji. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, w dogodnej, komfortowej pozycji. Delikatnie zamknij oczy. Weź 3 głębokie wdechy przez nos i 3 wydechy ustami. Spokojne, głębokie wdechy poinformują Twój umysł, że czas odpocząć, czas zwolnić, czas odpuścić. Jesteś tu sam ze swoim oddechem. Jesteś bezpieczny. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddechu. Teraz wyobraź sobie, że idziesz przez zatłoczone miasto, niosąc w obu dłoniach ciężkie walizki. Jedna z nich to symbol wszystkiego, czego się lękasz. Niesiesz w niej wszystkie swoje strachy, obawy i stres. Co znajduje się w tej walizce? Czego się boisz? Nazwij te rzeczy po imieniu. Czujesz, że ta walizka bardzo ci ciąży, ale zmierzasz do miejsca, w której pozbędziesz się tego ciężaru.
Idź dalej przed siebie, myśląc o swojej drugiej walizce. Jest ona tak samo ciężka jak pierwsza, ale symbolizuje coś innego. To wszystko to, czego żałujesz. Wszystkie rzeczy, które chciałbyś zmienić w swojej przeszłości. Wszystkie te chwile, które dawno temu przyniosły ci ból. Ta walizka pełna jest twoich życiowych krzywd, rozpamiętywań, destrukcji. Jest bardzo ciężka i marzysz, by się od niej uwolnić. Co się w niej znajduje? Nazwij te wszystkie chwile, emocje i sytuacje. Idziesz przed siebie i dochodzisz do dworca kolejowego. Zmierzasz prosto na peron. Widzisz zbliżający się pociąg. Nie wiesz, gdzie on zmierza, jaki jest jego kierunek podróży, ale wiesz, że musisz do niego wejść. Odkładasz te ciężkie walizki na ziemię. Natychmiast czujesz ulgę. Całe twoje ramiona i dłonie mogą odpocząć. Spojrzyj ostatni raz na ten dziwny bagaż. Uświadom sobie, że niepotrzebnie dźwigałeś je przez ten cały czas. Nikt nie zabroni ci porzucić tego wszystkiego, zacząć od nowa, przypomnieć sobie, że każdy dzień jest nową, czystą kartą.
Przeszłość już się nie powtórzy. To zupełnie cię nie dotyczy. Kupujesz bilet na pociąg. Zauważasz, że napisano na nim słowa tu i teraz. Wsiadasz do pociągu, tracisz z oczu niepotrzebne ci walizki i siadasz wygodnie przy oknie. Czujesz się wolny, zupełnie odnowiony. Wiesz, że teraz może zdarzyć się wszystko i kompletnie się tym nie przejmujesz. Niczego się nie boisz. Przyjmujesz każdą chwilę, którą życie pragnie cię obdarować. Pociąg zaczyna ruszać. Czujesz miarowe kołysanie. Wsłuchujesz się w rytmiczne dźwięki pociągu. Jesteś spokojny i bezpieczny. Niech ten pociąg zabierze cię w cudowną przyszłość, bez lęku, bez strachu. Za to z radością i ekscytacją względem wszystkiego, co może cię spotkać. Jesteś wolnym człowiekiem. Twoje życie ma wielką wartość.
Weź głęboki wdech przez nos i wydech ustami. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.